Dzień trzeci.
Dzień trzeci. O, Radek widzę.
Dzień, dzień pański.
Radek się wczuł, to czyń, czyń honory.
No, no, no. Dzień Pański.
Dzień trzeci. Przed nami kolejne, kolejne wyzwania.
I trzeciego dnia zmartwychwstał.
Mam nadzieję, że będzie tak pięknie jak poprzednio, jak wcześniejsze dni. A sądzę, że tak będzie, więc...
A tu widzicie Daniela, to właśnie u niego, u jego mamy gościliśmy wczoraj i dzisiaj. Tak, w ogóle wpadliśmy tutaj o piątej trzydzieści w goście, w niedzielę jeszcze nigdy tak nie robiłem. Dziękujemy bardzo.
Do następnego, nie?
Jesteśmy naładowani pozytywną energią i pysznym jedzeniem. Jedziemy dzień trzeci dzisiaj do... Dokąd?
Moryń,
Moryń.
Do
Moryń.
Moryń.
Morynia. Do Morynia.
Pod granicą już.
Pod granicę już, a jutro Berlin.
Lubię te poranki.
Nagrywaliśmy pierwszego dnia, pierwszej nocy w zasadzie podcast dla was. I tam Radek powiedział właśnie takie zdanie, że po każdej nocy, po każdej trudnej chwili zawsze, wcześniej czy później wyjdzie słońce.
Wyjdzie słońce.
A nawet jak nie wyjdzie, to zacznie się dzień i będzie lepiej. Ale
Trzymajcie się tego. Pamiętajcie, że te złe chwile są krótsze od tych dobrych. <laughs>
przejechaliśmy... Ile przejechaliśmy? dwadzieścia sześć kilometrów. Mieliśmy już ze dwie, trzy sesje fotograficzne po drodze. No widoki są niesamowite. Jedziemy taką drogą. Po lewej mamy jeziorko. Niby Kaszuby się skończyły, no bo skończyły się dawno. Ale cały czas dzieje się coś ciekawego. Będziecie oczywiście mieć tę trasę na G P X-ie, więc polecamy chyba.
Polecamy.
No tak, no, w szczególności w jesieni, przejazd jesienny.
dziesięć metrów później. <laughs> pięć minut, pięć minut później.
Jakie pięć? Byliśmy minutę temu tam.
Dwie, no minuta.
Wiecie, że to jest Drawa? Jedna z najbardziej popularnych rzek na spływy kajakowe.
Właśnie chciałem powiedzieć.
To na Drawsko Pomorskim.
Super spływ tu by był, no.
No.
On się gdzieś z bar w Barlinku chce z wami spotkać i z tatą do Morynia chce z wami jechać tam niby. Odprowadzić was. Nie wiem, jak to wyjdzie, ale...
Super. Prześledziłeś nas na, na tym, na trekkingu.
Tak.
Cześć!
Siemanko, siemanko.
Fajnie, że wyszedłeś. No. Cześć.
A ten jak ma na imię gość?
Ale fajny, <laughs> ale fajny, o Jezu.
Dobrze.
No cześć, no cześć.
Nie, z Chorzowa, sześćdziesiąt kilometrów.
Jaki kozak. No Miśku, no ja ci
A tu Chorzowa, a tu masz działkę taką rekreacyjną, tak?
No tak, działkę rekreacyjną mamy.
Klimacik. Mamy kibiców po drodze.
No, pierwszy kibic, znaczy pierwszy real, real w realu kibic, bo pewnie kibiców jest więcej, wirtualnych. Fajnie, to cieszy, pięknie.
Przemek.
Przemek.
Przemek, dobrze pamiętam?
No.
Trzymaj się!
Na razie.
Na razie.
Hej!
Szerokiej drogi.
Jest super człowieniu.
Cześć, cześć!
Cześć, to ty nas przez telefon pozdrawiałeś.
Cześć, cześć chłopaki. Kurde, mam
A czekaj, bo ja tylnym hamulcem hamuję.
Cześć Piotrku, witam serdecznie.
Cześć, jak masz na imię?
Jestem Darek, Gorzów Wielkopolski.
Darek, cześć Darek. Cześć.
Pozdrawiam chłopaki, czy mogę z wami dziś pokręcić tą
No
Może.
chwilkę?
kurde, zapraszamy. Czy okazuje się, że tracking działa.
No. Są osoby, które śledzą, nie tylko wirtualnie, ale będą śledzić nas na drodze,
Nie, no działa, działa, chłopaki, taką reklamę robicie, wiecie.
Na żywo.
na żywo.
Robicie reklamę, promocję tego sportu. Wiele osób, Piotrku, oglądając twoje reportaże, po prostu zaczyna kręcić.
Radek, który jest na top, topie, mówi, że to jest dla wszystkich.
Top. Top of the top. Tak jest.
I chodzi tutaj nie o miejsce, tylko o przyjemność i przygodę.
Mój tata siedemdziesiąt lat również dołączył do tego grona w tym roku.
Świetnie,
O, to naj, najlepsza,
No,
cieszymy się w takim razie.
kurde, to reklama, no.
najlepsza reklama, tak, tak, tak. Powiem wam, że to dla zdrowia ich, naszego i ogólnie dla
Jeśli chodzi o te zawody.
O to chodzi, Czuję, czujemy się spełnieni.
społeczeństwa. Endorfiny, adrenalina i jedziemy.
Przed chwilą Darek, a tutaj jedzie do nas obiad. Cześć Daniel.
Cześć mistrzu.
Daniel dzisiaj samochodem.
Pięknie. Przez chwilę. Co tutaj, no? Obiadek na łonie natury, no co przyjemniejszego w taki dzień, nie? W taki czas. No jeszcze z, z kumplami.
I zobaczcie, pierwszego listopada, a my sobie ją pod drzewkiem.
E, jeszcze nie, trzydziesty pierwszy dzisiaj.
No, <laughs> zaokrągliłem.
O, to samo.
Nie, wróć, dzisiaj trzydziesty nawet.
trzydziesty, tak, trzydziesty.
Tak, ale już blisko.
No.
Więc na krótko siedzimy, na dworzu pizzę jemy.
Ale z...
No jest przepięknie po prostu. Nie można było sobie lepszej pogody wymarzyć.
zastanawiamy się, czy wiosna, czy, czy jesień.
Najlepiej wykorzystany czas urlopowy mój, bo ogólnie to, bo ogólnie to urlopy to przeważnie biorę na zawody.
O kurczę. O.
Więc czy to jest dobrze wykorzystany urlop? Nie wiem. <laughs> Ale w tej chwili w każdym razie mam taki prawdziwy urlop. Taki prawdziwy.
Czyli głowa też odpoczywa.
Przedostatni to
No, atrakcja turystyczna.
Jesteśmy przy y, posiadłości Bartosza Zmarzlika, trzykrotnego mistrza świata na żużlu. Kto zna temat, to wie, co to za osoba.
Specjalnie zajechaliśmy, no zjechaliśmy jakieś dwieście trzysta metrów z trasy, żeby Radek mógł zobaczyć to miejsce.
No bo ja jako były kibic żużla, bo w tej chwili jakoś tam nie śledzę, ale często chodziłem z Torunia, wiadomo, Apator Toruń, kultowy klub żużlowy, więc y, musiałem tu przyjechać. Tym bardziej, że tu kolega Darek z Gorzowa nas przyprowadził.
Przyprowadził jako lokals. Jesteś naszym przewodnikiem.
Miło mi.
Darek właśnie mówi, że ten śmieszny, śmieszny, dziwny płot ma jakieś dziesięć kilometrów długości. Ciągnie się tam. A moje spostrzeżenie jest takie, że na Lubelszczyźnie, na Brejdaku kilka odcinków dróg, między innymi specjalny odcinek Płytoteka Pana Jacka, jest właśnie z takich elementów betonowych zbudowany. Meldujemy się z nad drogi ekspresowej S trzy ze Szczecina. W sumie nie wiem, dokąd dokładnie prowadzi, na południe Polski przez Gorzów Wielkopolski. Darek z Radkiem są w niebo wzięci sesją zdjęciową. I chyba Darek powoli już udaje się w swoje strony.
Będę kierował się na południe, na północ.
Darek jedzie na e, Darek jedzie na S K i prosto do Gorzowa.
Ekspresówką? Ekspresówką?
Ja, ja mu powiedział, ja, ja,
Ale nie ekspresówką.
Nie, nie, przecież żebym w życiu tutaj na, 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 na
<laughs> Śmiejemy się.
ja mu powiedziałem, że na ekspresówce też jest ograniczenie prędkości, żeby nie przekraczał tej prędkości.
Postaram się nie przekroczyć w dniu dzisiejszym. Po takiej, po takim treningu jest to raczej niemożliwe.
Właśnie rozstaliśmy się z Darkiem. On pojechał do Gorzowa. My jedziemy dalej.
Nach Berlin.
Nie widać nas za bardzo. To znaczy, że wjeżdżamy trzecią noc.
Dokładnie. Ciemny las.
Ciemny las. Tak jak lubimy. Radek zakłada spodnie.
No, wcześniej ciemno niestety. Już.
Ale zostało nam pięćdziesiąt kilometrów.
Ale dobra. Nastroje są dobre.
Morale wysokie i co ważniejsze, czeka na, czekają na nas Daniel i Paweł i mają już e, różne fajne rzeczy na nas czekające e, ze sobą <laughs> mają.
Publicznie nie może. <laughs>
Tak, be, mamy motywację, żeby jechać. Radek, dawaj te spodnie, jedziemy, czekają na nas.
Założyłem portki. Możemy jechać dalej.